Policzmy od 1 do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Kształty i kolory. Koło. Zgadnij kolor koła. Pomarańczowy. Sześciokąt. Zgadnij kolor sześciokątu. Czarny.
Prostokąt. Zgadnij kolor prostokątu. Niebieski. Kwadrat. Zgadnij kolor kwadratu. Żółty. Trójkąt. Zgadnij kolor trójkątu. Zielony. Serce. Zgadnij kolor serca. Różowy. Romb. Zgadnij kolor rombu. Fioletowy. Owal. Zgadnij kolor owalu. Czerwony. Gwiazda. Zgadnij kolor gwiazdy. Fioletowy. Pięciokąt. Zgadnij kolor pięciokątu. Biały. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Znajdź ukryte zwierzęta. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę? Kot. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę?
Krowa. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę? Koń. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę? Lew. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę? Żyrafa. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę? Tygrys. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę? Świnia. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę? Pies. Czy potrafisz znaleźć ukryte zwierzę? Małpa. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Nauczmy się mieszać kolory. Dzień dobry wszystkim. Dziś wyruszymy na kolorową przygodę, mieszając różne kolory.
Mamy trzy podstawowe kolory. Czerwony, niebieski i żółty. Te kolory są wyjątkowe, ponieważ z ich pomocą możemy stworzyć każdy inny kolor. Nauczmy się, wykonując różne ćwiczenia. Zadanie pierwsze. Mieszanie kolorów. Zacznijmy od czerwonego. Kto zgadnie, co się stanie, kiedy połączymy czerwony i niebieski? Dostaniemy fiolet. Teraz spróbujmy połączyć niebieski i żółty. Proszę, powiedz, jaki kolor dostaniemy. Zielony. Spróbujmy połączyć żółty i czerwony. Proszę, powiedz mi, jaki kolor powstanie. Pomarańczowy. Kiedy połączymy biały i czerwony, jaki kolor dostaniemy? Różowy. Kiedy połączymy biały i czarny, jaki kolor dostaniemy? Szary. Zadanie drugie. Wybierz poprawny kolor. Jakich kolorów potrzebujemy do stworzenia zielonego? Żółty i niebieski. Świetnie! Jakich kolorów potrzebujemy do stworzenia pomarańczowego? Żółtego i czerwonego. Masz rację. Zadanie numer 3. Malowanie ścian. Pomalujmy tą ścianę na brązowo. Który to kolor? Dobra robota. Pomalujmy tą ścianę na czerwono. Który to kolor? Świetnie! Mam nadzieję, że nauczyłeś się czegoś nowego, oglądając ten filmik. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Znajdź różnicę.
Znajdź trzy różnice pomiędzy obrazkami. Odpowiedzi. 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 Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Zwierzęta i ich dzieci. Lew. Lwiątko. Mały lew to lwiątko.
Kurczak. Pisklę. Mały kurczak to pisklę. Koń. Źrebie. Mały koń to źrebie. Jeleń. Ciele. Mały jeleń to ciele. Krowa. Ciele. Dziecko krowy to ciele. Kot. Kociątko. Dziecko kota to kociątko. Żaba. Kijanka. Dziecko żaby to kijanka. Owca. Jagnię. Dziecko owcy to jagnię. Lis. Niedolisek. Dziecko lisa to niedolisek. Słoń. Słonik. Dziecko słonia to słonik. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.
Zgadnij, co to za zwierzę. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest lew. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest tygrys. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest kot. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest żyrafa. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest pies. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest słoń. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest krowa. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest koń. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest zebra. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.